Podobnie jak Kevin sam w domu jest nieodłącznym elementem programu telewizyjnego podczas świąt Bożego Narodzenia, tak w czasie świąt Bożego Ciała nie może zabraknąć w telewizji filmu Biała sukienka. Widzieliście go? Jest to film z dwa tysiące trzeciego roku. W ogóle to jest pierwszy polski film, który, o którym mówię w niniejszym wideoblogu. Jest bardzo ciekawy. Całym tłem do tego filmu jest uroczystość Bożego Ciała. Na początku widzimy młodego człowieka, który łapie stopa na stacji benzynowej. Jest to Damian i Maciej. Maciej jest kierowcą. Okazuje się w trakcie, że jest ateistą, jest wkurzony w ogóle na, na to, że są jakieś problemy z przejazdami, bo jest uroczystość Bożego Ciała, są procesje. A Damian słucha go cierpliwie, nie ma tak krytycznego podejścia do tematu Kościoła. Okazuje się, że jest w ogóle księdzem, który, który jedzie do swojej rodzinnej parafii. W trakcie drogi zawiązuje się jakaś, można by powiedzieć, nić przyjaźni między tymi dwoma mężczyznami. Oprócz tego widzimy całe przygotowanie parafialne, cały ten folklor związany z przygotowaniami do uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej.
Pochwalony Jezus Chrystus, proszę księdza.
Na wieki wieków.
Ale będzie pięknie, co? Ale będzie pięknie. Tak się cieszę.
Tak, tak.
I te kwiatuszki dzisiaj świeżutkie. I ta pogoda. Cholera, jak ja lubię to Boże Ciało.
Niżej, niżej, panowie. Y, tak, żeby nie można było ani dołem, ani górą. <laughs> Dzieciaki to lubią się wciskać, a musi być porządek. Jak nie u nas, to gdzie?
Dochodzi do pewnego dramatycznego wydarzenia, gdzie, gdzie Maciej właściwie staje przed perspektywą, przed perspektywą śmierci. I wtedy weryfikuje się jego ta niewiara, jego, jego ateizm i te wszystkie pomysły, które miał na, na Pana Boga. Oczywiście ma w sobie głęboki żal, głęboką, głęboką jakąś złość do Pana Boga za to, że zabrał mu ukochaną osobę. Film nie jest oczywiście pogłębionym studium psychologicznym czy teologicznym na dany temat, ale raczej jest to taka humorystyczna, ale też z przesłaniem historia, którą ogląda się z przyjemnością, ale która zostawia taki też dobry ślad w myślach, w sercu i chce się wracać do tego filmu. Może on być też taką inspiracją dla nas do takiego zastanowienia się nad swoją wiarą w Pana Boga, nad swoim postrzeganiem tego, co się w naszym życiu dzieje, jakichś trudnych wydarzeń, trudnych momentów. Jak my sobie myślimy o Panu Bogu, czy się na Niego obrażamy, czy próbujemy jakoś znaleźć głębszy sens tego, co się stało, czy po prostu odwracamy się od Niego i, i mówimy, skoro Ty tak się, tak mnie potraktowałeś, to nie chcę mieć z Tobą nic do czynienia, czy też szukamy jakiegoś głębszego sensu, jakichś trudnych wydarzeń, które nas w życiu spotkały. A oprócz tego jest to też ciekawa historia, dobry film do tego, aby zastanowić się nad tym, jak sami przeżywamy uroczystość Bożego Ciała, procesję, I to świętowanie tajemnicy obecności Chrystusa pod postacią chleba i wina. Tego, że to nie jest jakaś przenośnia, jakiś mit, jakiś tylko symbol, ale żywa i realna obecność Chrystusa, który wychodzi na ulicę naszego miasta. I to jest coś niesamowitego, to, że Bóg jest tak blisko nas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku wideobloga w koloratce. Trzymajcie się, szczęść Boże.